O, teraz patrz. Teraz możesz powiedzieć, że masz... Masz fujarę.
O nie. Tylko to było dziwne, nie? Bo ja u siebie stoję tak, nie wiem, tak, tak jak ty u siebie. I wyglądasz, jakbyś miał tak, nie wiem, tak na drzwi akurat mam widok, jakbyś był, nie wiem, drzwiami.
Aha.
No. Jakbyś miał się połączyć ze mną, to byś gdzieś musiał się tak przenieść, tak tutaj, o tak.
O kurwa, odjeżdżam.
Czemu ty tak wisisz?
O kurwa, o kurwa, i poczekaj. To się źle skończy.
Odjeżdża.
To się źle skończy.
Tak. Pochowany przez Omegle.
Kurwa, patrz, jakie dryfowanie.
Jakby co, od, od razu dzwonię na pogotowie.
To jest kurwa ta równowaga. O. Widziałaś? Całe życie Spidermana kurwa oglądałem, teraz się przydało.
Ja oglądałam Harry'ego Pottera całe życie i dzisiaj nawet obejrzę.
Ach. Ale mi się w dupę to wbiło. Ile masz lat?
czternaście.
Co? To ja byłem... Ja byłem w czternastu... Kurwa. Byłem w czternastolatce. Jestem kosmitą, dzięki za suba.